To zadanie wykończyło maturzystów. Rozjechałoby też Ciebie? Oglądaj dalej, zaraz je przerobimy. Tu masz treść zadania. Zapauzuj na 15 sekund i ją przeczytaj. I jak? Dasz radę rozwiązać to zadanie? Już lecimy z tłumaczeniem. Ok, zacznijmy od tego, że informacja o ciśnieniu i temperaturze mówi nam tylko o tym, że reakcja nie dzieje się w warunkach normalnych, więc objętość mola gazu 22,4 tu nie zadziała. Ale wiesz co? W ogóle nam to nie przeszkadza. Wiemy, że mol każdego gazu zajmuje tą samą objętość w danych warunkach. Możemy wtedy zauważyć, że gęstość węglowodoru przez gęstość wodoru to 50. Zapisujemy. Gęstość to masa przez objętość. Jeżeli weźmiemy 1 mol gazu, to masa będzie równa masie molowej, a objętość będzie w obu wypadkach taka sama, więc się skróci. Z tego wynika, że masa molowa będzie 50 razy większa niż masa molowa wodoru, czyli 50 razy 2, bo mówimy tutaj o masie molowej cząsteczki wodoru H2. Masa molowa węglowodoru to 100 gramów na mol, a skoro to alkan, to zapisujemy, że masa CnH2n plus 2 musi być równa 100. Masa molowa C to 12, wodoru 1, w takim razie zapisujemy i N wychodzi 7. I teraz tak. Węglowodór ma być achiralny, to znaczy żaden węgiel nie może być połączony z czterema różnymi podstawnikami. Informacja o 6 monochloropochodnych mówi nam, że istnieje 6 unikatowych miejsc, gdzie może przyłączyć się chlor. Oznacza to, że jesteśmy w stanie stworzyć tyle tych chloropochodnych, że dostaniemy dokładnie 6 różnych nazw. Takie wymogi spełnia na przykład taki węglowodór. Chlor może przyłączyć się w te miejsca. Na dodatek żaden węgiel nie jest połączony z czterema różnymi podstawnikami. Tyle na dzisiaj. Jeżeli interesuje Cię potężna wiedza chemiczna, co łamie kłody, a trzciną ledwo kołysze, obserwuj.